Witajcie na kanale Tynka. Dzisiaj będziemy otwierać Disney Princess Comics Mini 2. Nie mini, może 2, serii drugiej. <laughs> 12 pudełeczek do otwierania mamy. Więc zabierzmy się do otwierania. Zmieńmy kadr. Dobra, przenieśliśmy się na stół. Widzicie, co mamy do otwierania. Zabierzmy się do pierwszej takiej kuli. Kuli. No nie można to nazwać kołem, tylko dobra, nieważne. Do pierwszej tuby, saszetki, pudełka. O, do pierwszego pudełka się zabierzmy. Te trochę odsuńmy na bok, żeby nam nie przeszkadzały. I zabierzmy się za pierwsze otwieranie. Tylko gdzie jest ten suwak? O, mamy go tutaj. Jest. I co tu będzie? Mamy ulotkę, co się znajduje w środku, zaraz Wam pokażę. I jedną saszetkę. I tu jest naklejka, co to będzie za postać. Na razie jej nie bierzemy, żebyśmy mieli niespodziankę, co tam jest w środku. Dobra. Uwaga, wy już widzicie. O, Merida Waleczna. Niestety ja już ją chyba posiadam. Zaraz przyniosę moja postać, jak już mam. Dobra, przyniosłam Wam pokazać, jakie mam. Tutaj jest naklejka od Meridy. Mam, oj sorry, mam Kopciu, Aureolę i Arielkę. I tyle. Więc mamy powtórkę Meridy. Tutaj jest ulotka. Proszę, wszystkie postacie, jakie są w tym. A tutaj taki plakacik. No, dobra, to przechodzimy do następnej. Znowu, gdzie suwak? Mamy suwak tam, gdzie jest naklejka. To mądry nakleja. O, ale dobra, poszło. Otwieramy. Znowu ulotka, saszetka, naklejka, ale nie patrzymy. Jasmine! Jasmine! Jasmina z Aladyna. I jeszcze jej się tutaj tułów rusza. <laughs> Jak fajnie. I ona zakrywa sobie buzię albo nie. I jaki sztos. I mamy jej naklejkę. Odbija się światło. O, jest, dobra. Bierzemy kolejną i znowu szukamy tego tutaj. Jest. Jak coś, nie zwracajcie uwagi na moje paznokcie. Są trochę w złym stanie, ale trudno. Znowu naklejka, nie patrzymy. Saszetka. Przydadzą się nożyczki.
U Bella! Z Pięknej i Bestii. Ale czemu ona ma zieloną sukienkę, a nie żółtą? Nie wiem. Ciekawie. O, proszę, tak się prezentuje. Z dwóch stron. I tu mamy jej naklejkę. Idzie do kolekcji. O, jeszcze Merida nam się przewróciła. Dobra, bierzemy następne, kolejne pudełeczko. I tu jest suwaczek. Dobra, uwaga, co tym razem będzie? A, jeszcze nie pokazała wam, że tutaj są postacie. Takie ładne. Oj, a tutaj to już widzieliście wcześniej chyba. Jak nie, to proszę bardzo. Ulotka, nic nowego, saszetkę i naklejkę. Naklejkę odkładamy, żeby nie było widać. Bierzemy saszetkę, nożyczki. I co to będzie? Książę z Aureoli. Czy z Pięknej, czy nie, ze Śnieżki? Weźcie napiszcie, z której on jest, ale on jest chyba z... No nie wiem. Ej, teraz mam... Tu mamy naklejkę jego. Jaki zawstydzony! <laughs> Ej, teraz ja mam zagwozdkę, z której on jest bajki, ale on jest chyba z Śpiącej Królewny. Ej, też na to wychodzi stąd, popatrzcie. On jest przy Śpiącej Królewnie, przy Auroli, a przy Śnieżce nie ma nikogo, więc raczej no, mamy dwóch facetów, jeden tu, drugi tu, więc tak. Więc to jest od Aureoli, więc postawmy go razem z nią, a tu postawmy Jasminę. Dobra, bierzemy następną, nie saszetkę, tylko pudełeczko. Nauczysz się <laughs> kiedy, że to nie saszetka. Kukusiu, odejdź od okna. Dobra, mamy pudełeczko. O, kota będziecie może zobaczycie w tle zaraz, jak podejdzie, a jak nie, to dobrze. Przynajmniej w kadr się nie wpierniczy, a jednak widać go. Tutaj mamy naklejkę, tu mamy saszetkę. Bierzemy nożyczki, odcinamy i patrzymy, co mamy. Uwaga, uwaga.
No nie, serio. No już druga, no serio, już druga powtórka Meridy Walecznej. Dobra, bierzemy kolejne pudełeczko. Jak będziecie słyszeć jakieś odgłosy, to kot. Nie ma kiedy się bawić, tylko akurat wtedy, kiedy nagrywam. Ale trudno. Bierzemy kolejne. Otwieramy. Proszę bardzo. Jak zawsze ulotka. Naklejkę odkładamy, nie patrzymy. Saszetka. Nie, trzeba nożyczki. I uwaga, co tym razem? Znowu Jasmine. Ja bym chciała zdobyć wszystkie, ponieważ w ten sklep, w którym to kupowałam, został zamknięty. I chciałabym mieć wszystkie, a nie powtórki. Bierzemy następne, już naklejki nie pokazuję, bo widzieliście. Tutaj otwieranie. Jedynie, gdzie będę mogła jeszcze się dupnie otwiera. O, teraz poszedł ładnie. Dobra, otwieramy. Co tu będzie? Tym razem? Proszę, coś nowego. Nie wierzę, kurde. Co za farcior pechowy, kurde. Że no, kolejna powtórka. Halo, jak? No kurde, na tyle postaci. No kurde, mamy już tą powtórkę, tą powtórkę, tą powtórkę. A ja chcę roszpunkę Mulan. No halo. Dobra, bierzemy kolejne pudełeczko. Tutaj hop. Jest pięknie. Hop i proszę daj coś nowego. Nie wiem, może roszpunkę albo Mulan. Bym bardzo chciała. Nie widziałam, nie wiem jak wy. Dobra. Odcinamy. Powtórka. No halo. Zostały nam 4. I nie zdobędziemy wszystkich 12. Czy ilu ich jest? Nie wiem. Zaraz zobaczymy dokładnie, bo chyba nie liczyłam. Hop, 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 hop. Naklejka tu, saszetka. Daj coś nowego, proszę.
Jest! Nowa postać! Książę, kurde, z Kopciuszka! Tak! W końcu mamy coś nowego. Ale nie mamy Kopciuszka. <laughs> Dobra, to teraz Kopciuszek. Oto naklejka księcia. Następna bierzemy. Uwaga, uwaga, co to będzie? Naklejka odkładam. Biorę. Uwaga, uwaga, uwaga. Co to będzie? Ale chyba powtórka. Coś mi się tak wydaje. <gasps> Nie! Mulan! Tak chciałam Mulan. Mam Mulan. Yeah! Zajebiście. Mam Mulan. Wyjmijmy Jasminy. Mamy dwie ostatnie zasze pudełeczka. I otwieramy. Ej, czemu nam się otwiera źle? Halo? Uwaga, uwaga. O, otwieramy. Co to będzie? A, sorry, nie pokazałam naklejki z Mulan. Proszę bardzo, a to naklejka. Tak się ucieszyłam, że nie pokazałam. Naklejka. I otwieramy. Co to będzie? Co to będzie? Jest! Mamy Kopciuszka! Mamy Kopciuszka, mamy Kopciuszka. A to Kopciuszek. A to jej książę. Mamy parę. Tutaj jest naklejeczka. Proszę, oto ona. I uwaga, ostatnie pudełeczko. Kogo trafimy? Nie mamy... Kogo my nie mamy? Nie mamy Śpiącej Królewny, nie mamy Roszpunki i nie mamy jej. I to jest chyba wszystko, której nie mamy. Zaraz zobaczymy na ulotce jeszcze. Odznaczymy wszystko i zobaczymy. Uwaga, uwaga, ostatnia. Wychodź. Naklejka. Odejdź. Nie patrzymy. Uwaga. Co to będzie za ostatnia postać na dzisiejszym odcineczku? Powtórka księcia z Aureoli. A to on. Mamy dwie Aureole i mamy dwóch księci. I tu naklejka. Spodziewałam się więcej. Tu naklejki z tej serii. Dobra. Bierzemy ulotkę, długopis i zaznaczamy. Mulan mamy. Bellę mamy.
Jasmine mamy, księcia mamy, Aurorę mamy, jego mamy, jego mamy. Ej, brakuje nam tylko trzech postaci. Moany, Roszpunki, no i Śnieżki. I jest do zebrania 12 sztuk. My mamy 9, bo mamy powtórki. Jedna powtórka jest razy dwa. Tu jest kolejna powtórka, tu jest kolejna, tu kolejna i tu kolejna. Bez powtórek tak się prezentuje kolekcja nasza. Proszę bardzo, tak się prezentuje nasza kolekcja. Chodź tu, gagatku. O. Bez powtórek. O, proszę, jak ładnie. A tu mamy powtórki i naklejki. Więc tak się to wszystko prezentuje. Oto nasze 15 postaci, które zebraliśmy w dzisiejszym odcinku, plus 3, które już posiadałam, ale je praktycznie zdobyliśmy. Jedynie Aurorki nie zdobyliśmy w tym odcinku, a tak to Śpiącą Królewnę i Meridę zebraliśmy w tym odcinku. Więc jedynie <laughs> Arielka jest spoza odcinka, a tak to nie. I tu są wszystkie te naklejki, które dzisiaj udało nam się zebrać z powtórkami i no. Więc tak, jak Wam się podobał ten odcinek, zostawcie lajka, suba, napiszcie komentarz, co chcielibyście w następnym odcinku, albo która jest Wasza ulubiona księżniczka z Disneya, albo z tych księżniczek, których otworzyliśmy, albo te, które nam brakuje. Więc dajcie znać, co o tym sądzicie. I co, nie wiem, widzimy się. O, patrzcie, tutaj ładnie mam rękę za plecami. Tutaj ma płaszczyk. Bo wam nie pokazywałam tyłów postaci. Nie, Jasmine pokazywałam. O, tutaj piękna kokarda. To chyba wszystkie już. To co, widzimy się w następnym odcineczku. Bye!